Hejka kochani, z tej strony Juleczka. Hejka kochani, z tej strony Julka z kolejnym filmem na moim kanale. Dzisiaj jestem sama, ale Nikola sobie śpiewa dla nas. Słychać ją chyba. Więc tak.
Ogłaszają.
Więc pokażę wam, co dzisiaj dostałam od mojej rodzinki na święta.
Chrystus się rodzi.
To nie moje, to Nikoli jak coś. Więc tak. Pierwsze to będzie taka świąteczna kolorowanka od Szymona, mojego brata. I mi się ona sama podoba, bo ja ją sama wybierałam, a on mi ją po prostu kupił. Ale jak coś, to to sobie sama kupiłam. Bo akurat banan i truskawka wyszło, więc no. I tak dalej. Mamy tutaj od Nikoli papier zawinięty. I to jest czarna maseczka węglowa jakby. Więc też mi się podoba. I najlepszy prezent moim zdaniem będzie na końcu. Więc...
Aha, to nie był najlepszy prezent.
Ale był to trzeci. A no w sumie wyciąg...
O nie! Wsadź się w dupę.
Zapomniałam, że na wstępie powinniście zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek. I komentarz do serduszkowania. Kochamy święta, to wam przypniemy serduszko. Nie!
Pilnuj się.
Nie rób!
O, pilnuj się.
Help me. Wstałam! Piję moje kakałko. No. Pyszniutkie. I tak. Mam tutaj piękne, cieplutkie rękawiczki od mojej babci. O, cieplutkie są i grubiutkie, podobają mi się totalnie.
Pożyczę.
Więc no. I jeszcze od babci dostałam czapkę i komin. Więc no. I moim zdaniem najlepszy prezent już otworzyłam i dzisiaj testowałam właśnie. To jest oto, czyli oczyszczająca woda micelarna i nawilżająco kojący hydrokrem. I dzisiaj właśnie testowałam, no tak jakby testowałam ten Tą wodę oczyszczającą i totalnie nic nie widać. Więc jest... Moim zdaniem jest to 10 na 10, jakby ta woda oczyszczająca. Micelarna, przepraszam. I jest to super prezencik. I jak będę miała już sobie kupywać takie rzeczy, to będę sobie kupywała właśnie to. Zachowam sobie pudełko i zostawię.
Ciekawe, ile to kosztuje.
<laughs> I no tak. Jeżeli Wam się ten filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Co Wy dostaliście na święta od swojej rodziny. To przypnę Wam oczywiście serduszka. I pa pa!